W minionym tygodniu w restauracji Parkowa odbyło się spotkanie wójtów i burmistrzów, na którym omawiano działalność rejonu energetycznego Wolsztyn.
Osiągnie, osiągnie pułap około siedmiu centów za kilowatogodzinę. To jest ten pułap światowy. Ma to wpływ.
W spotkaniu wzięli udział burmistrzowie i wójtowie gminy Wolsztyn, pan Jan Koziołek, burmistrz miasta Wolsztyn, pan Janusz Kłys, burmistrz miasta Kargowa, pan Bernard Radny, burmistrz miasta Babimost, pan Romuald Szczepaniak, burmistrz miasta Zbąszyń, pan Wiesław Czyczerski, burmistrz miasta Zbąszynka, pan Ryszard Gryca, burmistrz miasta Sława, pan Stanisław Piosik, wójt gminy Siedlec, pan Henryk Matysik, wójt gminy Kolsko, pan Czesław Kochajkiewicz, wójt gminy Bojadła. Z władz wojewódzkich obecni byli dyrektorzy generalni Zielonogórskich Zakładów Energetycznych, pan magister inżynier Wojciech Tabiś oraz specjalista do spraw konwestycji i remontów pan magister inżynier Krzysztof Gruber. Gospodarzem spotkania był dyrektor rejonu energetycznego Wolsztyn inżynier Tadeusz Kraczko. Omawiano przede wszystkim problemy związane z konserwacją oświetleń ulicznych oraz bieżące sprawy dotyczące modernizacji i rozwoju sieci energetycznych na terenie rejonu energetycznego.
No, ja zapraszam do, do tego, co mamy na stole, a i wyłącznie inwestycji. Proszę bardzo.
To co, ja poproszę panie tą kawę, herbatę tutaj. Czy
Może, może najpierw to, co mamy na stole.
Ja, ja pozwolę sobie, tak jak tutaj prezes z nami, przedstawić Państwu nasze zamierzenia zarówno no, na ten rok, jak i tu pe pewien temat związany z przyszłym rokiem. Zacznę może od terenu. <clears throat> Planowanymi obiektami, które chcemy w, w tym roku y, uruchomić, byłyby następujące obiekty. Y, mówię o wszystkich.